Do you like them new shoes, Totty?
Podobają ci się nowe buty?
Let me feel if they fit you.
Tak, sprawdzę, czy są dobre.
Put your foot up here.
No, they're too small, Dad.
Są za małe.
Don't even, you can't even fit my pinky there.
Nie mieści się nawet mały palec.
Yeah, they're all right. They're not bad.
Jest dobrze, tak, ale...
What do you want for three pounds fifty?
Czego oczekujesz za taką cenę?
Can I go in the water?
Mogę iść do wody?
No.
Nie.
When my dad's back, it's really good, but when we go somewhere, it really annoys me that people just ask for the photo with my dad.
Cieszę się, kiedy jestem z tatą, ale wkurza mnie, gdy inni proszą go o zdjęcie.
Cheers, Jack.
Dziękuję.
Cheers, love.
Pewnie.
Lovely little dog.
Słodki psiak.
They won't notice that he's with his family, or they'll just don't care.
Nie obchodzi ich, że jest z dziećmi.
Hello.
Mogę prosić o zdjęcie?
Yes, come on, take a selfie.
Pewnie.
Sit down.
People ask for photos and sign paper.
Chcą zdjęcia i proszą o autografy.
And they take pictures of him.
Lovely. All the best.
Super.
I think they're wasting my dad's time.
Marnują jego czas.
Tyson, nice to meet you. Nice to meet you.
Miło cię poznać. Wzajemnie.
Still think Joshua would beat you.
Nadal sądzę, że Joshua by cię pokonał.
Sorry? I think, I think anybody on this beach could beat you.
A ciebie pokonałby każdy na tej plaży.
Cheeky bastard.
Skurczybyk.